Do przeglądania stron internetowych możesz wykorzystać różne przeglądarki. Ja sam będę używał przeglądarki Google Chrome i Tobie również polecę tę przeglądarkę. Jeżeli chcesz, żeby wszystko u Ciebie wyglądało tak samo jak na filmach w szkoleniu, to najlepiej jak będziesz używał tej samej przeglądarki. W innych przeglądarkach niektóre narzędzia mogą wyglądać trochę inaczej, co nie znaczy, że inne przeglądarki są gorsze. Po prostu ja wybrałem Google Chrome i tej przeglądarki używam na co dzień. Także uruchom proszę przeglądarkę i kliknij klawiszem F12 lub prawym przyciskiem myszy tutaj w dowolny obszar i wybierz tutaj komendę zbadaj. Jak to zrobisz, to na dole pojawią się narzędzia programistyczne. Oczywiście jeżeli to te narzędzia programistyczne uruchamiasz dopiero pierwszy raz, to mogą one się pojawić w innym miejscu, ale tutaj mamy taki przycisk, dzięki któremu możemy sobie ustawić te narzędzia programistyczne w dowolnej pozycji. Także może to być z dołu, z góry, z boku lub może to być wyświetlone nawet jako osobne okno. Natomiast ja chcę, żeby te narzędzia były tutaj widoczne na dole, dzięki czemu będzie to dla mnie i dla Ciebie też, myślę, bardziej widoczne i przejrzyste. Cześć, z tej strony Kazimierz Pin. Witam Cię na kanale ModestProgrammer, gdzie pokazuję, jak nauczyć się programowania i zostać programistą. Także tutaj w tych narzędziach programistycznych mamy mnóstwo przydatnych narzędzi. Przede wszystkim będzie nas interesować zakładka elementy, w której tutaj widzimy tak zwany DOM, czyli Document Object Model, oraz po prawej stronie możemy podglądać różne style CSS, które zostały tutaj zastosowane dla konkretnych elementów. Czyli jeżeli tutaj przejdziemy na inny element, to tutaj będą się wyświetlać style dla tego konkretnego elementu. Do tej zakładki jeszcze później wrócimy, bo jest ona bardzo przydatna i wiele razy będziemy z niej korzystać w naszym szkoleniu. Następnie mamy zakładkę konsola, w której możemy sami wyświetlać różne informacje, a także będą tutaj widoczne ewentualnie błędy na naszej stronie internetowej. Także tutaj też będziemy często zaglądać. Mamy też zakładkę aplikacja, gdzie możemy podejrzeć również różne wartości zapamiętane w naszej przeglądarce. Tutaj na przykład możesz podejrzeć m.in. pliki cookies, pamięć lokalną czy pamięć sesji i wiele innych jeszcze różnych pamięci, ale to jeszcze na tą chwilę nam nie jest potrzebne. Natomiast w tej lekcji chciałbym się skupić na zakładce sieć. Zobacz, teraz tutaj mamy to puste, nie mamy tutaj żadnych danych, ale jeżeli wpiszę teraz w przeglądarce jakiś inny adres URL, na przykład modestprogrammer.pl, to mogę sobie tutaj w zakładce sieć podejrzeć wszystko, co się dzieje tak jakby pod spodem, wszystkie żądania i odpowiedzi, które są wysyłane pomiędzy klientem, czyli naszą przeglądarką, a serwerem. Czyli teraz sobie tutaj wpiszę ten adres.
czyli www.modestprogrammer.pl, to zauważ, że po pierwsze tutaj została wczytana nasza strona internetowa, czyli normalnie zostało to wszystko wczytane. Natomiast tutaj na dole w zakładce sieć, tutaj mamy spis wszystkich żądań, które zostały wysłane z przeglądarki do serwera. No i na każde żądanie sobie tutaj możemy kliknąć i podejrzeć bardziej szczegółowe informacje. Czyli wysłaliśmy pierwsze żądanie. Tutaj jest adres naszego żądania, czyli to jest ta strona właśnie główna, metoda, kod. Tutaj mamy kod stanu 200, czyli wszystko jest ok, odpowiedź prawidłowa. I tutaj jeszcze zwróć uwagę w nagłówkach odpowiedzi na content type, czyli tutaj definiujemy, jaka jest odpowiedź dla tego żądania, czyli tutaj to jest HTML, czyli w odpowiedzi na to żądanie otrzymujemy kod HTML. I ten kod HTML po pierwsze możemy sobie tutaj w zakładce podgląd podejrzeć, a także w odpowiedzi zobaczyć, co faktycznie zostało zwrócone i tutaj ten kod został zwrócony. No i to jest właśnie kod HTML, taki sformatowany kod HTML, który właśnie będziemy również tworzyć właśnie w naszym szkoleniu. Tutaj mamy jeszcze inne zakładki, takie jak inicjator, czas i pliki cookie. Natomiast zauważ, jak w tym momencie wygląda podgląd tej odpowiedzi, czyli dostaliśmy tak jakby taką odpowiedź, gdzie brakuje różnych zdjęć, różnych styli, różnych skryptów i te właśnie rzeczy zostają tutaj zwrócone na kolejne żądania, bo zauważ, że my oprócz tego żądania głównego wysłaliśmy kolejne, które są tak jakby powiązane z tym pierwszym, który tutaj jest, czyli z tym głównym żądaniem o całą stronę HTML, czyli nasza strona internetowa nie składa się z samego kodu HTML, ale również musimy pobrać czcionki, skrypty, tutaj jakieś style, kolejne skrypty, mamy tutaj też jakieś obrazki, jak widzisz, tutaj go można podejrzeć w zakładce podgląd. No i na przykład jeżeli zobaczysz zakładkę nagłówki, to zauważ, że wysłaliśmy zapytanie o ten obrazek, ponieważ on jest widoczny również na tej stronie, także musimy sobie go osobno w kolejnym żądaniu pobrać. I tutaj mamy na przykład właśnie adres tego żądania. Jeżeli go sobie wkleimy do naszej przeglądarki, to zauważ, że tutaj jeżeli sobie wpiszemy sam ten URL do obrazka, to faktycznie ten obrazek zostanie tylko zwrócony i wyświetlony. Czyli w tym przypadku nie wyświetlamy strony internetowej, ale sam obrazek.
No i jeżeli tutaj zobaczysz na Content Type, to zauważ, że tutaj jest image PNG, czyli to zdjęcie zostało zwrócone, które sobie tutaj również możemy podejrzeć. Tak samo inne zdjęcia, które tutaj są, również sobie je możemy podejrzeć. Także żeby ta strona internetowa została wyświetlona poprawnie, to musimy wysłać tyle takich różnych zapytań. I tak samo, jeżeli znowu wysłalibyśmy kolejne żądanie, na przykład o stronę internetową google.com, to zauważ, że tutaj również wysyłamy żądania, żeby ta strona internetowa wyświetliła nam się prawidłowo w naszej przeglądarce. Czyli znowu wysłaliśmy żądanie dla google.com, otrzymaliśmy kod stanu 200, czyli wszystko jest prawidłowo i content type tutaj również jest HTML. Tutaj mamy podgląd, no niestety nie jest on tutaj jeszcze widoczny. I odpowiedź, która została wysłana z serwera, czyli taki kod HTML. On tutaj troszkę inaczej wygląda, bo on nie jest sformatowany, natomiast to jest taki sam kod HTML jak w przypadku strony ModestProgrammer. I tak samo jak wcześniej, tutaj również mamy wiele żądań, które są powiązane z tą stroną główną, czyli na przykład chcemy pobrać ten obrazek i różne jakieś ikonki, obrazki, skrypty i style. Także tyle tutaj po lewej stronie to są wszystkie żądania, które zostały teraz wysłane. Czyli my tylko wpisaliśmy adres URL, a pod spodem tak jakby tyle żądań zostało wysłanych do serwera i dzięki czemu te wszystkie żądania wyświetliły nam taką stronę internetową. W przeglądarce oprócz narzędzi programistycznych również możemy sobie podejrzeć cały kod strony. Wystarczy kliknąć prawym przyciskiem myszy tutaj w dowolny obszar i wybrać wyświetl źródło strony i zobaczymy cały kod HTML tej witryny. No tutaj to jest trochę mniej widoczne, ale jak sobie przejdziemy na mojego bloga modestprogrammer.pl, to zauważysz, że tutaj to już będzie trochę bardziej czytelne, czyli klikamy sobie w dowolny obszar prawym przyciskiem myszy, wyświetl źródło strony i tutaj widzisz, to już jest kod HTML z różnymi tutaj odnośnikami, czyli mamy tutaj na przykład jakieś czcionki, mamy tutaj odwołanie do skryptu, tutaj sobie również możemy kliknąć i zostaną wyświetlone te style. Tak samo tutaj mamy skrypty różne, mamy tutaj również to nasze zdjęcie, jeżeli klikniemy, to zdjęcie zostanie wysłane, czyli po prostu chodzi o to, że możemy sobie podejrzeć cały, cały kod strony internetowej. Także tak mniej więcej to wszystko działa. Tak wyglądają wszystkie żądania i odpowiedzi pomiędzy klientem a serwerem. Nie musisz tutaj znać wszystkich tych szczegółów, bo to jest zaawansowana wiedza. Ważne tylko, żebyś miał takie ogólne pojęcie, jak to wszystko działa. Do narzędzi deweloperskich przy tworzeniu stron internetowych będziemy jeszcze wiele razy wracać, także pokażę Ci jeszcze, jak bardzo te narzędzia mogą być pomocne przy tworzeniu strony internetowej.
To wszystko na dzisiaj. Jeżeli taki film Ci się spodobał, to koniecznie dołącz do mojej społeczności, gdzie również będziesz miał dostęp do dodatkowych materiałów i przede wszystkim bonusów. Link do zapisów znajduje się w opisie pod filmem. Do zobaczenia w kolejnym odcinku.